Siemaneczko wszystkim, jestem Spajki, witam was bardzo serdecznie w Counter-Strike Global Offensive, czyli serii, którą pytałem, czy chcecie i chcieliście, więc tak oto jest. Tylko od razu mówię, że nie gram teraz rankedów, tylko zaczynam sobie tak teraz od uproszczonych. Nie wiem, czemu zrestartować mecz chcą już. Nie to. Co ja zrobiłem? Nie. Nie chcę restartować. Dobra, gram sobie tylko na uproszczonym, bo na razie jeszcze muszę cały tam wszystko tam sobie poogarniać w ogóle, jak dobrze grać w ogóle, żeby być Global Elite, tak z tego, nie, tak sobie żartuję. No i dobra, zobaczymy, jak to nam tutaj pójdzie. Znając życie, to przeze mnie cała moja drużyna przegra. Co nie jest chyba niczym nadzwyczajnym. Dobra. Gdzie jest? Gdzie paka? Gdzie on ją podłożył? Dobra, defuzujemy już. I dziękuję, dobranoc MVP za rozbrojenie bomby. Co i tak mi nic nie da, bo to nie jest ranked. <clears throat> No dobra, co my tutaj mamy? No to od razu sobie lecimy tego, tego, tego. Dobra, M4. Jakoś tak, okej. No i dobra, jeden na B leci, to może też polecę. No trzech nas. O Jezu, dobra. Nie wiem, czy tutaj smok... Nie, to smok raczej nie był zbyt dobry, ale dobra, chyba zrobimy tak. Dobra. Chyba czysto. Chyba się wycofali. Dobra, niech tutaj ktoś jeszcze przyjdzie od nas. Tutaj właśnie nie za bardzo warto mówić cokolwiek, bo wszyscy tutaj słyszą. A tam oni siedzą, dobra. Żeby nam pleców nie zrobić. Dobra, to ktoś pilnuje, okej. Nam pleców nie powinni zrobić. Na chwilę to przeładuję parę tych naboi. Gdzie oni siedzą? Ile ich w ogóle zostało? Dwóch. Dobra, tu jest bomba upuszczona, to ja tak jakoś tu będę się krążyć może. Nie podoba mi się ta cisza, znaczy, że zaraz zginę. Dobra, oni tam się tłuką, tak? O dobra, udało się, wygraliśmy. Nie, antyterroryści. A no tak, dobra, to my. <laughs> Już przez chwilę myślałem, że jestem w TT, nie wiem czemu. No i dobra. Aha, dobra, Mołotow kosztuje więcej po drużynie, po stronie CT. No i dobrze wiedzieć. A, widać, już prawie mnie tam chciał trafić, ale nie dało się. Oj.
To nie było fajne. Kolejny smoke? Dobra, tam jakoś tego nie rozegram specjalnie. Czy ja tu mogę wskoczyć? Dobra, nie będę kombinować. No i dobra. O dobra, tam jest to. Czy to jakoś tam go wzięło? Kurde. No, gdzie się schował? To może niech tutaj kolega też wejdzie. Nie odbiło się dobrze ten flash, dobra. O, dobra, to też szybko poszło. Heh. Dobra, miejmy nadzieję, że tak jakoś się to utrzyma. Na razie nie najgorzej idzie, ale dobra, tak, to jest jestem unrankedem tylko, więc co ja tam mogę wiedzieć. Nie wiem, po co on tego flasha rzucił po prostu. Tak, już próbuję być mądry w tym wszystkim. Nie, to był źle rzucony. O, come on. Lecimy z granatami bez obijania się. Dobra, tu nikogo nie ma. Wow! Dobra, jest wiele. Dobra, padł. Ale mało HP. Nie, ja jeszcze padnę zaraz. Oj! Dobra, tam już gościu go załatwił. Przydałoby się ich od tyłu właśnie przejść tam. O, ile ich tam jest. O rany, dobra, nie. Może ich tutaj wejdę jakoś wesprę chociaż trochę. Aha, nie ma ich tutaj nagle. Wszyscy poszli. Chyba na A idą. Już wygraliśmy? Okej, dobra, nie będę narzekać. Szybko to pójdzie, na szczęście. No i dobra, tradycyjnie sobie weźmiemy to, weźmiemy sobie to i chyba flesza, dobra. Ten już został trafiony, no bo geniusz po prostu. 17 HP ma. Dobra, to nasz granat. Okej. No dobra, oni tam wszyscy sobie siedzą. Aha, tak to wygląda, dobra. To idziemy na ich spawna i im rushujemy, co?
Aha, on tutaj się co, dobra. Robimy to tak. Oj! Dobra, wyszedł niestety. Ej, heady dwa walnął pod rząd. Okej. Ile ich zostało? Dwóch. Dobra, jeden długa. I tutaj. Dobra, ten leży. I ten na długiej sobie stoi jak debil. Dobra, nie będę tam podpowiadał. O Jezu, nie, to niech wtedy nie idą. Nie grają na czas może trochę. Ojejku, jejku, jejku. Tak wiem, że to jest naprawdę ekscytujące, no ale no dobra. Kiedyś będzie lepiej, tak, tak? No wiadomo. Na rankedach, ale to mówię, muszę poćwiczyć trochę. Bo jakbym na porze, to bym tylko ginął, ginął i miałbym bany, bo nie umiem grać. No właśnie. Ten się skrada w ogóle z AWP. Ten tutaj coś próbuje, a ten sobie siedzi na A. Nie, może napiszę czy coś. No dobra, w sumie tak, oni powinni defować tylko bombę. No i właśnie się udało ładnie tutaj to załatwić. Gratulacje, gratulacje dla mojego drużyny, jest świetna, to dlatego, że ja w niej jestem, dobra. AWP nie będę grać, o to. Bo to nie dla mnie. Dobra, może pójdziemy sobie a shortem. Coś na shorta by się przydało też ugrać. Czy oni tu będą iść? Chyba nie. Okej, gościu mówi, że B. Dobra, wiem, że źle strzelałem, ale... Dobra, rzućmy tam. Dobra, flash. Aj! Dobra, to było słabe. Albo nie, tylko nie wiem, od kogo flasha dostałem, chyba od swojego. Chyba tutaj gościu pilnuje drzwi, ten też. Ten tutaj do tunelem. O, ładnie, ładnie, tak, tak, tak. No idź tam! No co za idiota.
Ja nie wierzę po prostu. To trzeba być gównem, żeby tak grać. Tak, wiem, sam nim jestem, ale dobra. Gdzie ja jestem w ogóle w tabeli? Na końcu gdzieś. A nie, nawet ładnie. Gdzieś tam na czwartym miejscu. Piątym. No czwartym, u siebie. <laughs> Jestem z siebie dumny, jestem bardzo dobrym zawodnikiem. No brawo. Brawo. Jest! Dziękuję. 40 na 20 wygranych rund. Ładnie. Jej, dobra, osiągnięcie jakieś tam będę mieć za jakiś czas. <laughs> No dobra, ale no nie jest źle. Nie gram chyba jak totalny ćwok. Oczywiście mam ekipę trenującą i tutaj przepraszam, że nie jest z nim pierwszy odcinek, ale szybko to nagrywam po prostu, póki mi wszystko działa. No wyjdź. Wychyl się tylko. Nie, tyłem nie będą iść, bo gościu jeden A tam, no tak, pilnuje. No może tu wejdę jednak. Czy tam go widziałem? Chyba nie. Dobra, tutaj nie ma co. No i... Nie, dobra, może wezmę co innego niż M4. Tak dla odmiany. Za duży rozrzut miałem i niepotrzebnie tak na fulla strzelę, na full auto. Zjechałem mu cokolwiek, coś tam mu zjechałem. Ile ich zostało? Dwóch. Gdzie oni są? Dobra, jeden sobie... Aha, oboje w trupiarni. No, chyba tak się nazywa to miejsce. Chyba łapię już, jak się nazywa to miejsce. Dobra. Co wy tutaj tak kampicie? Ja nie mogę. Zacznijcie chodzić gdzieś. Chociaż nie, dobrze, może wy też tak stoicie. Tutaj mamy dwóch snajperów w ogóle. Ładnie zdjęty. Jeszcze jeden. No kamp tutaj, kamp, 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 kamp. Znaczy w sensie mówię do OCT-kach, żeby kampili. Dobra, ten będzie szedł gdzie indziej. A on na razie jest bezbronny. No nie ma szans żadnych tutaj. <clears throat> Bo albo czas minie, albo gdziekolwiek wyjdzie, to zostanie... O nie, tutaj jest minus jednego gościa. O dobra, wychyl się. No nie! Serio?
Czy mamy wszystkich snajperów już tylko? Dobra, chciałem powiedzieć, że to źle, że mamy samych snajperów, ale widać, że poszło nie najgorzej. Ile w ogóle mamy tutaj rund wygrać? A, ostatnia, dobra. No to szybki materiał. Na szczęście są... Dobra, co my tu innego weźmiemy? Dziękuję. Dobra, weźmiemy sobie to. Dobra, lecimy już na maksa, jak się tylko da. Aha, dobra, to ja tutaj dużo nie zobaczę. Dobra, lecimy sobie. A, dobra, to był zły flash. Dobra, robimy to tak. Oj! Dobra, on tutaj leży. Okej, zabity. Leży, leży. Dobra, ładuję. A dobra, tam w tunelu jest tylko nasz już. Czy w trupiarni? Okej! Ładnie. Udało się wygrać. Nie dostałem skrzyneczki. <laughs> Dobra. No cóż, więc tyryryryryryry. Chyba byłoby na tyle. Pierwszy odcinek z CS-a, następne już tam będę jakoś lepiej ogarniać. Być może już kolejne będą jakimiś rankedami, albo po prostu z ekipą na jakichś innych trybach, więc mam nadzieję, że podobało się. Tak, to zostaw łapkę w górę, zerknij do linków w opisie i w opisie jeszcze znajdziecie sobie jakieś reflinki do zarejestrowania się do fajnych gierek. Mnie to wspiera, a was to nic nie kosztuje. No i to byłoby na tyle, więc do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, no i pa pa!